Jeden z niewielu polskich kanałów poświęconych tematyce gier myśliwskich, Max theHunter.
Hej, hej, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, z tej strony Max theHunter. W dzisiejszym odcinku zapolujemy na dziki, ale nie tak jak zawsze, tylko z breneki. Na 85 metrów na ambonie, na mapie pokażę Wam o tej. Mam już tutaj jeden dzik sobie przebiega, a przede mną, patrzcie, idzie sobie też parę dzików, w tym jeden ładny dosyć odyniec, czwóreczka. Więc myślę, że postaramy się bardziej zaczekać na tego jednego mocnego, niż strzelać TO. Chyba że przyjdzie tutaj jakiś ciekawy. Chociaż tutaj już mamy odyńca fajnego, to w sumie można strzelać. Za tamtym mi się pójdzie za chwilę. Luneta, a czy strzelba kalibru to jest 12. O kurde, za krzakiem była, miałem strzelać. O, dostał chyba słabo. Poprawiłem mu i ten strzał już był dosyć dobry. Tutaj spróbujemy może jeszcze jednego. O, widać, że od razu dostała dobrze, bo to lożka była. I tak szybko dosyć padła, było widać. Więc dublecik jest. Można przeładować broń i zejść z ambony. Zobaczymy tylko, gdzie tamte uciekły, żebym wiedział, gdzie mniej więcej potem je tropić. Chwilka, rozejrzymy się. O, dobra, mniej więcej wiem, gdzie poszły. Zaraz za nimi pójdziemy. Nie będę strzelać tam na 200 metrów z breneki, ponieważ może być to mało efektywne. A, pierwszy strzał spóźniony. No, a drugi strzał, wyprzedzenie idealne. 100 kilo prawie dzik, więc ładny Odyn. Zobaczmy, co drugie się udało strzelić. Nawet nie patrzyłem, ile ważyła, po prostu strzelałem. W biegu nie ma po prostu nawet na to czasu. Tutaj jeszcze biegnie jeden. W biegu nawet nie ma za bardzo na to czasu. Strzał w płuco. 105 kilo. No, ładne dwa dziki. Widzimy się za chwilę, kiedy podejdę następne. Następne dziki, które spotkaliśmy, to są te, które widzieliśmy przed chwilą. Nie uciekły daleko. Sami zobaczcie, zaraz jak wstanę, to od razu zacznę strzelanie, bo są dosyć blisko. Nawet na leżąco można. Ale ja chcę tylko zobaczyć, gdzie jest mój ładny odyniec. Niestety nie widzę go, teraz tu jest. O, niestety nie dostał w serce i robi się dosyć niebezpiecznie.
Bo też nie chcę strzelać w mózg, bo po prostu mogę zepsuć trofeum. O kurde, ale pudło. I kolejna szarża, ale na szczęście padł od razu. No, zrobiło się gorąco. Niestety ten będzie zepsuty, bo dostał ponad 3 razy. Ło, totalnie jest zepsuty. Po pierwsze w szczękę dostał. Później znów, Jezu, 3 razy dostał po czaszce. Więc teoretycznie z jego kłów nic nie powinno zostać. No byłoby złotko, dosyć ładny dzik. No ale zepsuty po prostu przez ten atak. Normalnie myślę, że byłoby inaczej. Tutaj zobaczmy tego. Ten też dostał w łeb, ale jak widziałem, że to jest locha, więc po prostu strzał w mózg. No i pada od razu. Nie wiem, czemu właśnie tutaj czaszka jest takim organem, którego nie wolno zepsuć, bo dziki dosyć często strzela się w mózg. A tutaj widzimy znowu te same, tylko się wracają. Jak głupie, no ale okej, można je podejść i strzelić. Też trochę powabię, może przyjdą. O, już widzę, że wracają, tak o, 100 metrów ponad. No, mi się to podoba, sorki za małego laga. Mi się to podoba, jak sobie tak wracają. Może teraz uda się strzelić coś więcej niż dublet, bo już 2 dublety do dzików mamy, a jest dopiero, nie wiem, chyba 5 minut nagrania. No, niecałe 5. Ja sobie tutaj gdzieś postaram się w krzaczku się schować. No, trochę mniej widoczny jestem. I zobaczymy, do którego będziemy strzelali. Założymy sobie lunetę. Raz, dwa, trzy. I tutaj gdzieś jest czwarty. A czwarty idzie blisko, więc mogę go od razu strzelać. Tak jak celowałem, w serce dostał. A inne uciekają niestety tyłem. Chociaż ten jest nawet do strzału. Niestety trzeba poprawić. Drugi raz dostał już dobrze. Więc kolejny dublecik, trzeci już na dzisiejszym odcinku. Właściwie mógłbym już skończyć ten odcinek, bo polowanie jak najbardziej udane, ale postaram się coś jeszcze znaleźć. Celowałem go w serce i trochę źle wycelowałem, trochę niżej trzeba było. 120 kilo, ładny Odyn. Powiedzcie, co sądzicie o polowaniach na dziki, czy chcielibyście częściej, czy wolicie, nie wiem, na przykład byki, kozły.
Cokolwiek. Piszcie w komentarzu, co będziecie chcieli na następny odcinek, bo często staram się to robić. Chociaż nie lubię polować na bizony. Chociaż wiem, że kiedyś będę musiał to zrobić. Jeszcze może zapolujemy na jakiejś innej mapie, zanim dodadzą nową, bo jak wiemy, gram na konsoli. To nowa mapa wychodzi 23 czerwca, czyli chyba dzisiaj. A czy zależy, kiedy to wrzucę, bo nagrywam 22 czerwca. Jeśli wrzucę to 22 czerwca, to jeszcze jeden dzień. Jeśli wrzucę to 23 czerwca, to prawdopodobnie nie oglądacie tego odcinka, tylko właśnie gracie na nowej mapie. Pierwszy strzał był nawet dobry, tylko w łopatkę, drugi strzał w płuco, 92 kg lożka, więc całkiem dobrze. Tutaj te dziki są cały czas, one się nie płoszą, nie wiem czemu, tak za bardzo. Więc też trochę powabię i podejdę. No trochę ten model zepsuty jest polowania. Chodzi oczywiście o to, że te zwierzęta się aż nie tak płoszą. Chociaż pierwszy raz mi się zdarza, żeby dziki były aż tak niepłochliwe. No ale cóż zrobić. W czwartek wychodzi symulator polowania, ten Hunting Simulator 2. Pojawi się na moim kanale, nie wiem jeszcze kiedy, ale na pewno się pojawi, bo chętnie zagram. Cena trochę odstrasza, bo tam dla podstawowej wersji jest to 230 zł, dla jakiejś wersji deluxe z niedźwiedziami jest to bodajże 280 zł. No ale myślę, że i tak kupię. Nie wiem jeszcze którą, zobaczymy. A teraz czas podejść dziki, więc widzimy się za chwilę. O, zobaczcie, co my tutaj mamy. Pierwszy strzał go chyba trochę za wysoko trafiłem. Aż sam nie wiem, zdejmę lunety, bo nie wiem, co on robi, czy atakuje, czy co. Nie wiem, gdzie on w ogóle pobiegł. No nie trafiono w żaden organ, ale patrzcie, leży, czyli po kręgosłupie dostał. No, czyli troszeczkę za wysoko. Ale ten strzał nie był aż taki zły. Zobaczmy. Tak, w kręgosłup. 137 kg, no ładny Odyn. Złota by nie było, ale... No fajny, fajny bardzo. Więc teraz przenoszę się w jeszcze inne miejsce, sam jeszcze nie wiem gdzie. I widzimy się, jak coś spotkam. Wabię tutaj jednego dzika. I patrzcie, jest na 85 metrów. Widziałem koło niego jeszcze dwa, lecz teraz ich nie widzę. Teraz jest już na 70, więc myślę, że można oddać spokojny strzał. Przynajmniej się postaram, ale póki idzie, to nie zamierzam. Chyba że się ustawi bokiem. Bo tak te strzały w sercu są dosyć niepewne. Bo często można w szczękę trafić, a patrzcie, co tutaj idzie. Idzie i to Odyn. Więc... a strzelam go nawet teraz.
Czemu on dostał źle? Bo dostał źle. Może dlatego, że miałem chyba zależało to od nastawy, ponieważ mogła być za mała. Bo chyba miałem na 50 metrów i go celowałem nisko, czyli opad kuli przy tej brenece jest dosyć duży. Znaczy, tak mi się wydaje, że przynajmniej to od tego zależało. Jeśli od czegoś innego, no to nie wiem. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Położyłem go na miejscu tym strzałem. Wiem, że niektórzy z Was ledwo co widzą, że tutaj biegnie, a ja oddaję strzały. Ale tyle godzin w grze, że już te strzały zazwyczaj mam pewne. Chociaż jak wiecie, nie zawsze wychodzi, bo z breneki poluję dosyć rzadko. Lecz to aż tak się nie różni od sztucera polowanie. Znaczy wiadomo, mniejsze odległości, więcej naboi w magazynku, ale mało kiedy je wystrzelam. A teraz trzeba zebrać dzika, bo aż mnie ciekawi, gdzie ten drugi strzał dostał. Bo widziałem go tylko tak troszeczkę, to w miarę go wyprzedziłem i kulę posłałem przed niego, ale zobaczymy. O, i strefa żerowania odkryta. No, ta kula opadła. A drugi strzał po prostu był słaby. I to tak dosyć słaby. No, czyli trzeba jednak brać pod uwagę nastawę, bo strzał był na 84 metry, a strzelałem z nastawy na metrów 50, więc po prostu widzimy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Udostępniajcie, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Zadawajcie pytania związane z grą. Nawet jeśli nie z grą, to też możecie zadawać. Chętnie pomogę, chętnie poodpowiadam, a po prostu widzimy się jutro lub pojutrze. <laughs> Tego nie wiadomo. Ale mam nadzieję, że się podobało, już się powtarzam, więc do zobaczenia. Z tej strony był Max theHunter. Hejka!